Coraz więcej osób lubi i chce spacerować po lesie. Świadomość tego, jak się w nim zachować, czego unikać i z czym w trakcie takiego spaceru można się zetknąć, jest niestety ciągle niewystarczająca. Stan wiedzy legionowian ma teraz podnieść Ścieżka Edukacyjna Przyrodniczo-Leśna, która jest wspólnym przedsięwzięciem Zespołu Szkół nr 1, Urzędu Miasta Legionowo i Nadleśnictwa Jabłonna.
Legionowo powstało właściwie z lasu jeszcze 100 lat temu. Teren Legionowa w całości prawie pokryty był lasem. A szczęśliwie właściwie w którą stronę nie wyszlibyśmy z Legionowa, to wcześniej czy później trafimy do lasu. Tu od strony centrum miasta, od strony największych osiedli Jagiellońska i Sobieskiego wystarczy przejść ulicę Warszawską i jesteśmy w pięknych kompleksach leśnych.
I to właśnie tam ścieżka się zaczyna. Jej początek znajduje się przy wejściu do lasu na przedłużeniu ulicy Zakopiańskiej. Składa się ona z dwóch tras, krótszej i dłuższej. Ta pierwsza jest skierowana do przedszkolaków i uczniów klas 1-3. Pokonać ją można w mniej więcej półtorej godziny. Druga trasa, trzygodzinna, jest przeznaczona dla uczniów klas 4-6 i gimnazjalistów.
Tego typu obiekty, które cieszymy się, że powstają na obszarach leśnych, uczą w bardzo przystępnej formie, bardzo przystępny sposób, nie w jakimś żargonie zawodowym, bo taki też w leśnictwie występuje, tylko właśnie w takim formie ogólnodostępnej tego, czego w lesie powinniśmy się spodziewać, jakich wrażeń, przy jakich sposobach pobytu, zachowania, jakich mieszkańców możemy w danych obszarach znaleźć i co nie powinniśmy robić.
Pomysłodawczynią ścieżki edukacyjnej jest nauczycielka przyrody z Zespołu Szkół nr 1 Anna Wojdyła.
Pomysł narodził się rok temu, w sierpniu. Zobaczyłam gdzieś na północy Mazowsza piękną ścieżkę w takiej niewielkiej gminie i pomyślałam sobie, dlaczego u nas by taka ścieżka nie mogła być, bo przecież las jest dookoła Legionowa i wszelkie dane ku temu, żeby właśnie dla naszej dzieci i młodzieży też taka ścieżka powstała.
Pani Anna swoim pomysłem postanowiła zarazić zarówno dyrekcję szkoły, jak i władze miasta oraz nadleśnictwo. Ziarno padło na podatny grunt.
Zabraliśmy się za robotę. Było jedno spotkanie, drugie, trzecie. Tych spotkań było bardzo wiele. Trzeba było dopracować wszystkie mankamenty. Lasy miały swoje jakby zastrzeżenia, szkoła swoje. Trwało to bardzo, moim zdaniem, bardzo długo, około roku. Ale mimo tych wielu przeciwności losu udało się to wreszcie zamknąć i stworzyć tą ścieżkę.
Efekt zadowala chyba wszystkich, niezależnie od wieku.
Nie miałem możliwości przejść całej ścieżki, ale to, co widzę, bardzo mi się podoba. Tablice są czytelne, ładne, są drewniane, nie szpecą jakby krajobrazu. Myślę, że wszyscy będą za tego zadowoleni, a starsi ludzie tym bardziej. Mi jednej rzeczy brakuje, zwracałem na to uwagę, brakuje mi tu ławeczek po drodze gdzieś, żeby mogła taka starsza osoba przysiąść, chwilę odpocząć, iść dalej.
Dzieci do mnie librusem pisały informację właśnie taką po wycieczkach, po wyjściach z tymi różnymi klasami, że właśnie jest wspaniale, że czerpią wiedzę i w ogóle samo wyjście do lasu jest wielką frajdą, prawda? Więc jak gdyby jest w tej chwili taki cel, tak? Idziemy na ścieżkę dydaktyczną, bo do tej pory oczywiście też żeśmy chodzili po lesie, ale to jak gdyby no, inny charakter miało. Teraz jest to takie no, fajniejsze, bym powiedziała.
Duże zainteresowanie ze strony młodych ludzi cieszy przede wszystkim leśników. Oni bowiem nie ukrywają, że liczą na to, że dzięki tej ścieżce mieszkańcy zaczną bardziej szanować nie tylko las, ale i całą przyrodę.
Władze leśne stwierdziły, że jeśli chcemy poprawiać sposoby odbierania lasu przez Polaków, to musimy zacząć od tych najmłodszych, dlatego że ci starsi często albo nie mają czasu na zmianę zapatrywania, zastanawianie się nad tym, co robią, albo po prostu uważają, że to jest czcza gadanina. Natomiast dzieci są zdecydowanie lepszymi odbiorcami.
Gospodarzami ścieżki są nauczyciele i uczniowie zespołu szkół nr 1. Apelują więc oni do wszystkich zwiedzających o zachowanie ciszy w lesie, nieśmiecenie i o powstrzymanie się od ataków wandalizmu.